Otwieram siódmą sesję Rady Miejskiej w Karczewie. Porządek obrad, punkt pierwszy, otwarcie sesji, punkt drugi, podjęcie uchwały w sprawie przekazania do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie skargi wojewody mazowieckiego, punkt trzeci, zamknięcie obrad. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad? Nie widzę. Ma, na sali mamy kworum, możemy podejmować uchwały. W takim razie przechodzimy do punktu drugiego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie przekazania do wojewody, do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie skargi wojewody mazowieckiego. Projekt uchwały został e, zaopiniowany na posiedzeniu, na wspólnym posiedzeniu Komisji Stałych Rady Miejskiej w Karczewie e, siedmioma głosami za, przy dwóch głosach e, przeciw. Czy są jeszcze jakieś uwagi do tego projektu uchwały? Proszę, pan radny Kwiatkowski.
Szanowni Państwo, przyznam, że ze zdumieniem przeczytałem uzasadnienie odpowiedzi na skargę, które Państwo wystosowaliście. Może żeby usystematyzować i podkreślić, jak bardzo abstrakcyjne jest to uzasadnienie, to najpierw e, przywołam fragment ze skargi wojewody, następnie Państwa uzasadnienie i wyjaśnię, dlaczego takiego uzasadnienia nie możemy przyjąć. E, zacznijmy zatem od e, skargi wojewody. W toku przeprowadzonego postępowania nadzorczego organ nadzoru uznał, iż Rada Miejska w Karczewie, wybierając przewodniczącego Rady Miejskiej w Karczewie na delegata gminy Karczew do Związku Miast Nadwiślańskich, w sposób istotny naruszyła artykuł trzydziesty pierwszy ustawy o samorządzie gminnym. Mając na uwadze fakt, że o ile Radzie Miejskiej w Karczewie przysługuje kompetencja do podejmowania uchwał w sprawie przystąpienia do stowarzyszeń lokalnych, o tyle nie przysługuje jej kompetencja do wyznaczania przedstawiciela reprezentującego gminę w stowarzyszeniach, w tym Stowarzyszeniu Związek Miast Nadwiślańskich. Sposób reprezentacji gminy określa artykuł trzydziesty pierwszy ustawy o samorządzie gminnym, który stanowi, że to wójt, tutaj burmistrz, kieruje bieżącymi sprawami gminy i reprezentuje ją na zewnątrz. Zatem z dyspozycji tegoż artykułu wynika wprost, że to organ wykonawczy jednostki samorządu terytorialnego został wskazany przez ustawodawcę do reprezentowania gminy na zewnątrz. Przepis artykułu trzydziestego pierwszego ustawy o samorządzie gminnym nie przewiduje żadnych wyłączeń w tym zakresie. Z uwagi na fakt, że Radzie Miejskiej nie przysługuje uprawnienie w zakresie reprezentowania gminy na zewnątrz, to tym bardziej nie posiada ona uprawnień do przeniesienia takiej kompetencji na inną osobę, w tym przypadku przewodniczącego.
Przywołane przepisy stanowią, że jedynie wójt, czyli tutaj burmistrz, jako kierujący bieżącymi sprawami reprezentujący gminę na zewnątrz, posiada kompetencje do ustalenia sposobu reprezentowania gminy Karczew w Stowarzyszeniu Związek Miast Nadwiślańskich. Z uwagi na fakt, iż pozostawienie wadliwej uchwały w obrocie prawnym godzi w zasadę praworządnego państwa, wojewoda jako organ nadzoru, korzystając z uprawnienia nadanego przez ustawodawcę, wnosi o unieważnienie przedmiotowej uchwały. W tym stanie rzeczy podnieść wypada, że przyjęty przez Radę Miejską w Karczewie sposób wyboru delegata, o którym mowa w uchwale, e, należy zakwestionować, uznając, że pozostaje w sprzeczności z obowiązującym stanem prawnym. Rada Miejska w Karczewie nie była uprawniona do wyznaczenia osoby do reprezentowania gminy w stowarzyszeniu. Tym samym przekroczyła swoje kompetencje, naruszając już przywołany artykuł trzydziesty pierwszy ustawy o samorządzie gminnym. Nadto w przedmiotowej sprawie nie sposób odnieść się do artykułu siódmego Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, zgodnie z którym organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Wykonywanie przez gminy zadań publicznych, o jakich mowa w artykule sto sześćdziesiątym trzecim i artykule sto sześćdziesiątym szóstym Konstytucji R P, sprecyzowanych w ustawie o samorządzie gminnym, również powinno być realizowane w granicach prawa. To tyle od wojewody, teraz od państwa. Rada Miejska w Karczewie podnosi, iż podejmując uchwałę działa, kierując się statutem Związku Miast Nadwiślańskich, który, e, w paragrafie czwartym ustęp drugi stanowi, że miasto jest reprezentowane w stowarzyszeniu przez delegata wybranego przez Radę Miejską oraz brakiem zastrzeżeń w opinii, opinii prawnej Urzędu Miejskiego w Karczewie, która dotyczyła przedmiotowej uchwały. Uchwała była odpowiedzią na pismo Związku Miast Nadwiślańskich informujące o końcu kadencji obecnych władz Związku i konieczności przekazania uchwały Rady Miejskiej o wyborze delegata. Dobrze, tyle od państwa, tyle od wojewody, teraz coś ode mnie. E, wojewoda w swojej, w swoim piśmie, w swojej skardze powołał się na ustawę o samorządzie gminnym, a konkretniej na artykuł trzydziesty pierwszy. Wojewoda jasno wskazał, że zgodnie ze statutem Związku Miast Nadwiślańskich e, to gmina jest członkiem tegoż związku. A jak stanowi przywołana już ustawa o samorządzie gminnym, to burmistrz reprezentuje gminę na zewnątrz. E, no nie sposób również się odnieść do Konstytucji, e, artykuł siódmy. Organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa, które tutaj zostały niewątpliwie przekroczone.
Hierarchię źródeł prawa powszechnie obowiązującego w Polsce wyznacza w dużym stopniu artykuł osiemdziesiąty siódmy Konstytucji, który stanowi: punkt pierwszy. Źródłami powszechnie obowiązującego prawa Rzeczpospolitej Polskiej są Konstytucja, ustawy, ratyfikowane umowy międzynarodowe oraz rozporządzenia. Punkt drugi. Źródłami powszechnie obowiązującego prawa Rzeczpospolitej Polskiej są na obszarze działania organów, które je ustanowiły, akty prawa miejscowego. Nie wiem, czy Państwu to coś rozjaśniło, dlatego śpieszę z pomocą. Zgodnie z hierarchią aktów prawnych, ustawa o samorządzie gminnym, już nie mówiąc o konstytucji, stoi dużo wyżej w hierarchii normatywnej niż statut związku, stowarzyszenia. Więc w momencie, w którym powołujecie się Państwo w uzasadnieniu, że wy uważacie, że mieliście takie prawo i powołujecie się na akt, który jest na dole hierarchii i który zaprzecza postanowieniom aktu wyższej hierarchii, w ten sposób łamiecie podstawy wszelkiej logiki i powszechnie obowiązującego prawa w Polsce. To, z czym się tutaj spotykamy, no to jest istna abstrakcja. Wojewoda jasno wskazał akty wyższego rzędu, które zostały naruszone, a Państwa argumentem jest to, że statut stowarzyszenia stanowi inaczej. Statut stowarzyszenia według Państwa jest wyżej niż konstytucja i ustawa o samorządzie gminnym? No chyba nie. Chyba coś tu jest nie tak. E, powołujecie się Państwo też na opinię prawną e, Urzędu Miejskiego. E, raz, że pani mecenas wyjaśniła, że tutaj doszło do nieścisłości. Nawet gdyby do niej nie doszło, to z, to z oczywistych względów pani mecenas jakakolwiek, czy w Urzędzie Miejskim w Karczewie, czy w Urzędzie w, Miasta Stołecznego Warszawy, nie ustala prawa powszechnie obowiązującego w Polsce. Dlatego bardzo Państwa proszę i apeluję, żeby odrzucić ten projekt uchwały, bo to jest kompromitacja dla naszej gminy i dla Rady Miejskiej. Po prostu. To jest kompromitacja, bo można się nie zgadzać, można podejmować decyzję, że tu budujemy drogę, tu nie. Ale jeśli mamy rzeczy tak oczywiste, jak hierarchia aktów prawnych, to nie można powiedzieć, że czarne jest białe, a białe jest czarne. Jest tak, jak napisał to wojewoda i w sądzie e, zostanie to na pewno potwierdzone, tylko po co Rada Miejska, po co gmina Karczew ma się angażować w dodatkowe spory, wprost się ośmieszając, bo tutaj e, to nie jest, e, nie ma tej sytuacji e, takiej rozmytej, że nie wiadomo, jak sąd postanowi. To jest e, sprawa zero-jedynkowa.
Ustawa o samorządzie gminnym, Statut Miast Nadwiślańskich. No, jest to niezaprzeczalne, dlatego bardzo Państwa proszę i apeluję o to, żeby odrzucić to uzasadnienie i żebyśmy na najbliższej sesji zmienili delegata, nie, nie kompromitowali dalej gminy, żebyśmy wyznaczyli zgodnie z konstytucją, zgodnie z ustawą o samorządzie gminnym, zgodnie z prawem obowiązującym w Polsce burmistrza na reprezentanta gminy. Dziękuję bardzo.
Panie radny, uzasadnienie tej uchwały powołujemy się na, jakby tłumaczymy, dlaczego podjęliśmy w ogóle tę uchwałę. Otrzymaliśmy pismo ze Związku Miast Nadwiślańskich o potrzebie wyboru delegata. Jest to stowarzyszenie, które działa legalnie, ma statut y, zatwierdzony przez sąd. Statut zatwierdzony przez sąd i działa. Przysłało pismo z prośbą o podjęcie uchwały w sprawie wyboru delegata i my tego dokonaliśmy. Jeżeli chodzi o projekt tego, tego, tego uzasadnienia i odpowiedzi na skargę, otrzymaliście wszyscy Państwo projekt tej, tej, tej uchwały i tego uzasadnienia. Przed chwilą była komisja wspólna, na którym mogliśmy jeszcze na przykład zmodyfikować to stanowisko. Nie wniósł Pan żadnej uwagi na komisji wspólnej przed chwilą. Przed chwilą. Tylko teraz Pan tutaj się wypowiedział na sesji, oczywiście może Pan, ale nie wniósł Pan żadnej, e, żadnej uwagi na komisji wspólnej. A dwa, że my musimy tę uchwałę podjąć, ponieważ do jutra mamy czas na odpowiedź. Także nie możemy tego zrobić na kolejnej sesji. Jeżeli Pan się chciał wykazać dobrą wolą, no to mógł Pan to zrobić na etapie, mógł Pan zgłosić uwagi do tego uzasadnienia, wytłumaczyć, że po prostu tak będzie lepiej z punktu widzenia gminy, bo tak jak Pan uważa, sąd tę uchwałę uchyli. Pan tego nie zrobił. Nawet na komisji, kiedy mogliśmy jeszcze zmodyfikować to uzasadnienie, Pan się nie odezwał. Kiedy zapytałem, czy są jakieś uwagi do projektu uchwały, czy, czy do uzasadnienia, Pan milczał. Nie zabrał Pan głosu. A jeżeli chodzi o tę, o tę, o tę, o tę uchwałę, no to sąd jest od tego, żeby sąd rozstrzygnie. Jeżeli jakie będzie rozstrzygnięcie, to uważam, że wszyscy je przyjmiemy. Proszę, panie.
To znaczy, ja bym chciał ad vocem.
Proszę.
Panie Przewodniczący, być może istnieje jakiś statut Związku Miast Górskich czy Miast Nadmorskich, który zakazuje wprowadzania modyfikacji na sesji. Ja takich zapisów nie znam i uważam, że jak najbardziej możemy zmodyfikować to uzasadnienie, żebyśmy, ale gdybym mógł dokończyć.
Ale uzasadnienie, przepraszam, ale do skargi.
E, tak, dokładnie.
Ty, tylko że skargę musimy wysłać, mamy do, ta, ta skarga wpłynęła do nas osiemnastego marca.
Świetnie, możemy zrobić to teraz. Możemy zmodyfikować to uzasadnienie teraz. Mogę podyktować treść.
Na sesji.
Tak, na sesji.
Bo nie, no, proszę mi powiedzieć, może ten statut miast y, nadbałtyckich y, czy, czy nie wiem, nadgórskich może <clears throat> przeczy tej idei, bo ani ustawa o samorządzie gminnym, ani żaden inny znany mi akt prawny nie, nie nakłada tej obostrzeń i nie sprawia, że nie możemy zmodyfikować tego uzasadnienia w tym momencie i przyjąć poprzez wniosek radnych innej treści.
Dziękuję. Pani mecenas, pani mecenas najpierw.
Znaczy, ja chciałam wyjaśnić kilka kwestii, ale tutaj odpowiednio do dyskusji na wstępie powiem, że ja przesłałam do pana przewodniczącego dwie wersje odpowiedzi na skargę. Bo tak naprawdę chodzi o odpowiedź na skargę. Uchwałę musimy podjąć, ale treść odpowiedzi na skargę może być zupełnie inna i uznająca argumenty skargi za zasadne. Tej drugiej wersji, którą państwo żeście uzasadnienie sami przygotowali, ja nie przygotowywałam, bowiem w mojej opinii zarzuty skargi wojewody są jedyne możliwe i jak najbardziej uzasadnione. Stąd w tym momencie nie widzę problemu, żeby przegłosować zmianę do uchwały polegającą na zmianie samej odpowiedzi na skargę, a nie treści uchwały. I ta odpowiedź na skargę pozytywna, uznająca za uzasadnione zarzuty skargi jest gotowa, bo przysłałam ją panu przewodniczącemu. Jeśli chodzi o to, że państwo w treści uzasadnienia odpowiedzi na skargę powołujecie się na opinię prawną, to ja, tak jak powiedział pan radny Kwiatkowski, ja już wyjaśniałam, że tutaj rzeczywiście doszło do, też nie boję się tego powiedzieć, uchybienia z mojej strony, bo jeśli w momencie podpisywania projektu skargi pod względem formalno-prawnym uznałam, że jest to dopuszczalne, to przynajmniej powinnam zareagować na sesji, kiedy pan burmistrz jawnie wyraził sprzeciw wobec takiej kandydatury. Tutaj jakby trochę moja czujność została uśpiona dyskusjami poza posiedzeniem sesji, tu przyznaję swoją winę. Natomiast bezwzględnie argumenty wojewody są jedyne możliwe. Jedyne możliwe, jedyne uzasadnione. Jeżeli państwo powołujecie się w uzasadnieniu tej odpowiedzi na skargę na opinię prawną, to bardzo proszę, przyjmując moje przyznanie się do błędu, opierać się na aktualnej opinii prawnej, że wasze uzasadnienie odpowiedzi na skargę jest chybione i nie zasługuje na uwzględnienie. Absolutnie. Popieram tutaj argumenty radnego pana Kwiatkowskiego i apeluję do państwa, jeżeli państwo macie się kierować jakimiś opiniami prawnymi, to bardzo proszę o y, Wzięcie pod uwagę tej aktualnej z moim przyznaniem się do błędu i uchybienia w zakresie opiniowania tej uchwały. Ja bym życzyła sobie i Państwu, żeby wszystkie uchwały były podejmowane z jak najwyższą starannością, ale niestety takie sytuacje uchybień i błędów i rozstrzygnięć nadzorczych wojewody będą się zdarzać, biorąc pod uwagę tempo prac i tego, że ja rzeczywiście czasami nie mam czasu, aby siedzieć i studiować wszelkie rozstrzygnięcia nadzorcze albo zbyt, to znaczy może nie zbyt, bo każda uchwała mogła być przygotowana w sposób jak najbardziej obfity czasowo. Prawdopodobnie nie jestem w stanie sobie przypomnieć szczegółowych okoliczności. Uchwała ta była podejmowana bez głębszej analizy ze względu na tempo i brak czasu, a także na informacje, które mnie w pewnym stopniu zmyliły. Jeżeli chcecie Państwo zapoznać się z inną wersją odpowiedzi na skargę, uważam, że ona powinna zostać Państwu przedstawiona także na posiedzeniu komisji, nie wiem, czy została przedstawiona, to jak najbardziej ja jestem w stanie tę wersję niezwłocznie wydrukować i Państwu dostarczyć. Dziękuję.
Nie została przedstawiona.
To przerwę poproszę.
Jest wniosek o przerwę. Czy to z Państwa?
Tak.
To ja po prostu zarządzam przerwę.
I tak, tak? Ona trafi.
I tak, tak.
I tak będzie unieważniona inaczej.
Już.
Czyli odsyłamy ją tak, jak uzasadniliśmy. Niech trafia do sądu, sąd się wypowie i koniec. Bo przyjęcie ją w
My wnosimy o to,
Nie ma innej drogi, tak?
tej, w tej formie.
my wnosimy o to, że
Dyskusja toczy się nad, nad uzasadnieniem, a nie nad e,
Nad odpowiedzią na skargę.
nad uzasadnieniem.
procedowaniem e, dotyczącym skargi.
Mhm. Czy jesteśmy za tym, żeby sąd, czy podzielamy argumentację, czy nie podzielamy?
Ale tak czy inaczej, ale tak czy inaczej trafi do sądu i no właśnie, tak czy tak, sąd się wypowie.
Tak. Tak czy siak sąd ją unieważni tę uchwałę, aczkolwiek albo możemy wyjść z twarzą, albo w uzasadnieniu powo- powoływać się na statut stowarzyszenia, który jest najniżej w hierarchii aktów prawnych. No,
Się nagrywa, to mówcie Państwo do mikrofonu.
Dobrze. Zwa-, z-, wznawiam obrady.
albo jesteśmy poważnymi ludźmi, albo nie.
Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos w sprawie?
W nawiązaniu do dyskusji poza oficjalnym posiedzeniem sesji, ja popieram te wszystkie swoje argumenty, które Państwu przed chwilą w przerwie przedstawiłam i proszę o przyjęcie tej drugiej wersji skargi.
Proszę.
Oczywiście wniosku formalnego nie mogę zgłosić, bo to jest niezgodne z procedurą, ale proszę, żeby Państwo z własnej inicjatywy przegłosowali także tę drugą wersję, czyli przychylającą się do skargi. Tu jest tylko taka różnica, że wnosimy o uwzględnienie skargi i stwierdzenie nieważności.
I uzasadniamy, że w chwili podjęcia tej uchwały Rada Miejska była w przekonaniu, że funkcję reprezentanta może pełnić przewodniczący Rady Miejskiej w Karczewie. Już bez wnikania dlaczego, bo naprawdę uwierzcie mi Państwo, Wojewódzki Sąd Administracyjny nie będzie chciał wnikać w takie szczegóły. Dziękuję.
Proszę.
Podtrzymując moje słowa sprzed przerwy i zgadzając się w pełni z argumentacją pani mecenas, e, bardzo proszę o przyjęcie uzasadnienia przedłożonego przez panią mecenas. Jest ono jedynym zasadnym w tym momencie, bo pokazuje, że mimo iż popełniamy błędy jako Rada Miejska, to potrafimy się do nich przyznać i znamy jednak podstawowe akty prawne, które obowiązują w Polsce. Nie powołujemy się na wyższość statutów nad ustawami.
Ja rozumiem, że pan radny wnosi o przyjęcie tej odpowiedzi na skargę, a nie uzasadnienia, bo to jest załącznik do uchwały, pismo procesowe w postępowaniu sądowo-administracyjnym, odpowiedź na skargę.
Tak, oczywiście, przepraszam. Oczywiście.
W takim razie poddaję taki wniosek pod głosowanie.
Można jeszcze?
Tak?
Zgodnie z, z ustawą o samorządzie gminnym, <clears throat> przepraszam, y, wszystkie głosowania muszą być imienne. W związku z tym y, no, należy czytać tak nazwiska i każdy musi się powiedzieć.
Tak.
Bo nie są nagrywane i nie są automatycznie ma głosowania, w związku z tym musimy, każda osoba musi się powiedzieć imiennie w każdym głosowaniu.
To w takim razie radna Guła Mirosława nieobecna. Głosujemy za wnioskiem radnego Kwiatkowskiego. Radny Jobda Jarosław. Za, przeciw, czy się wstrzymuje?
Może do mikrofonu, żeby wydawali słychać.
Radny Piotr Kwiatkowski.
Jestem za.
Radny, zaraz jeszcze wcześniej, radny Kociszewski Radosław nieobecny, radny Laskus Artur nieobecny, radny Olszewski Rafał.
Jestem za.
Radny Płaczek Tadeusz nieobecny, radna Anna Rudnicka opuściła obrady, radna Sieczka Iwona,
Wstrzymuję się.
radna Małgorzata Spirowska,
Wstrzymuję się.
radny Mateusz Stanaszek jest nieobecny, radna Stepun Aleksandra,
Jestem za.
radny Trzaskowski Wojciech,
Wstrzymuję się.
Radny Włodarczyk Łukasz jest nieobecny. Radny Żelazko Piotr, jestem przeciw. W takim razie wniosek trzema głosami za i przy jednym przeciwnym i jeden, dwa, trzy, cztery, czterech wstrzymujących się przeszedł. W takim
Z przyczyn formalnych, że jest to wniosek dalej idący, tej drugiej wersji już Państwo nie głosujecie. Teraz Państwo powinniście podjąć uchwałę w całości z tym załącznikiem przyjętym przed chwilą w, w, po przegłosowaniu wniosku.
Tak. Tak, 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 tak. Czy są jeszcze jakieś głosy? Nie widzę. Ja chciałbym ze swojej strony powiedzieć, że podtrzymuję to uzasadnienie, że Rada w chwili podjęcia tej uchwały kierowała się przede wszystkim tym, że była to odpowiedź na pismo Związku Miast Nadwiślańskich, aby zgodnie ze statutem Związku Miast Nadwiślańskich podjąć uchwałę w sprawie wyboru delegata do, na walne zebranie z Związku Miast Nadwiślańskich. W takim razie przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały ze zmienionym, ze zmienioną odpowiedzią w uzasadnieniu. Radna Guba Mirosława nieobecna, radny Jarosław Jobda.
Wstrzymuję się.
Radny Kociszewski Radosław nieobecny, radny Piotr Kwiatkowski.
Jestem za.
Radny Artur Laskus nieobecny, radny Olszewski Rafał.
Wstrzymuję się.
Radny Płaczek Tadeusz nieobecny, radna Anna Rudnicka opuściła obrady, radna Iwona Sieczka.
Wstrzymuję się.
Radna Małgorzata Spirowska.
Wstrzymuję się.
Radny Mateusz Stanaszek nieobecny, radna Stepun Aleksandra.
Jestem za.
Radny Trzaskowski Wojciech.
Wstrzymuję się.
Radny Włodarczyk Łukasz nieobecny, radny Żelazko Piotr, jestem przeciw. Tym sposobem przyjęliśmy uchwałę dwoma głosami, zwykłą większością. W związku, że wyczerpaliśmy porządek obrad, zamykam siódmą sesję Rady Miejskiej w Karczewie.